Zróbmy okrzyki, żeby ich zachęcić do dobrej sceny. 3, 2, 1!
No dzień dobry.
Dzień dobry.
No i gdzie ta kura?
No jak to nie widzi pani? Nie widać? Jest. To jest najlepsza moja kura.
Strasznie, strasznie mała, wygląda jak
Ona się skurczyła.
chomik, wygląda jak chomik.
Ale to tylko pozory są. Ona się przebrała. Troszkę, dlatego jest najlepsza.
Może mi ją pani podać?
Tylko delikatnie.
Co ona ma tu z tyłu? Czy to jest...
Ogonek. Zawsze z tyłu ma się ogonek.
Ale pod ogonkiem jest coś, co wygląda jak
Pod ogonkiem, pod ogonkiem.
szczurołap. Pod ogonkiem jest coś, co wygląda jak szczurołap.
Nie, to jest tak zwane lusterko, tak jak zajączek ma, taka biała plamka to jest.
No wie pani co, nigdy nie mieliśmy takiej kury w konkursie. Czy ona ma...
No, dlatego powinna wygrać.
Czy ona ma jakieś szczególne zdolności? Bo my jakby cenimy bardzo kury utalentowane. Na przykład w zeszłym roku wygrała kura, która umiała tańczyć sambę.
A ta kura nie. Ona nie znosi jajek, tylko ona robi jaja.
Wie pani, wydaje mi się, że to się może ludziom spodobać. Kura, która robi jaja, tak?
Tak.
To brzmi jak dobre hasło reklamowe. Kura, która robi jaja, kupią to... Kupią to małpa, nie wiem, szuka.
A ludzie to małpują.
A ludzie tu małpują. Wie pani co?
To, co ona robi, ludzie to małpują i też się za chomiki przebierają, co widać. Niech pani spojrzy na tych ludzi, nie przypominają chomików.
To są, proszę pani, pozostałe kury do konkursu.
To są chomiki przebrane za kury, odwrotnie. Bo chomik też potrafi.
Czyli znaczy to, że mamy tak naprawdę tylko jedną kurę w konkursie, która robi jaja, ma coś
Tak? Przebrana jest za chomika,
dziwnego pod ogonem.
To jest chomik garbusek.
To jest chomik garbusek. Czy może mi pani powiedzieć, gdzie pani ją kupiła? Bo mi się wydaje, że tą kurę to można kupić tylko...
Ja ją ulepiłam.
Z czego? Czyżby z bawełny?
Z bawełny na drutach najpierw próbowałam zrobić i potem po prostu tak się zaczęłam śmiać, oplułam to wszystko i wtedy...
Dziękuję wielkie. Dziękuję wielkie, brawa.